Dzień dobry, nazywam się Ignacy Nowodworski, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zrób to w domu. A dzisiaj yy, pokażę Wam, jak zrobić coś z naprawdę bardzo prostych materiałów, bo podstawowym materiałem będzie dzisiaj papier i tak naprawdę tym papierem mogą być gazety, mogą być jakieś papiery, które służyły kiedyś do zapakowania paczki, więc yy, każdy papier, który znajdziecie, który nie jest jakiś bardzo gruby i który da się gnieść, yy, nadaje się do tego zadania świetnie. Więc yy, na pewno papier. Yy, taśma klejąca pakowa, szeroka, yy, cienka, ona może być taka brązowa jak ta, którą ja mam tutaj, może być przeźroczysta. Tutaj mam taką dosyć szeroką, trochę grubszą taśmę pomarańczową. I właśnie zachęcam Was również do tego, żeby przy okazji, jak będziecie w jakimś hipermarkecie budowlanym, zaopatrzyć się w taśmy izolacyjne, które są w świetnych kolorach, są grube, więc łatwo jest znaleźć ich początek nawet najmłodszym. W różnych kolorach je można nabyć, więc taśmy, papier, nożyczki i dzisiaj również szpatułki laryngologiczne w takim opakowaniu, które kosztuje pięć sześć złotych. Mamy sto takich patyków, więc jest naprawdę dużo świetnego materiału. Co z tych patyków będzie, zaraz powiem. Odkładam patyki, odsuwam taśmę na bok. Dzisiaj będzie coś dla fanów Godzilli. Więc jeżeli ktoś jest fanem Godzilli, to proszę, żeby wytężył swoją uwagę. No, jeżeli ktoś jest fanem dinozaurów, to wydaje mi się, że też go to może zainteresować. Jeżeli w pewnym momencie ktoś tego, tą Godzillę bądź dinozaura, którego zrobimy, chciałby przerobić na smoka, to wydaje mi się, że we własnym zakresie, dodając skrzydła, też da radę. Więc yy, zaczynamy. Zaczynamy od tego, ten mój papier już jest wstępnie pognieciony. Jeżeli będziecie mieć jakiś taki cienki papier, który jest gładki, to warto go sobie zgnieść, rozłożyć, zgnieść, rozłożyć i wtedy on będzie taki łatwiejszy do modelowania. Można go sobie nawet odrywać, bo ja postaram się teraz wymodelować brzuch naszej Godzilli, szyję i ogon. Zgniatam taką kulkę, żeby tutaj było troszeczkę więcej, a tutaj już może być troszeczkę mniej, bo ogon oczywiście będzie cieńszy. I szyja też może być cieńsza. Najwyżej potem sobie coś dodamy. I na początek ten papier odłożę na bok. Zawijamy taśmą. To jest y, świetna zabawa. Jest przy tym sporo hałasu rozwijającej się taśmy.
No dobra. Ogon już jest tutaj wstępnie przytrzymany, żeby się nie rozwijał. Skręcę tutaj troszeczkę tą szyję. Ta szyja jest na razie dosyć długa. Potem zobaczymy, czy tutaj przylepimy jeszcze oddzielną kulkę na głowę. Ale ten korpus mniej więcej się trzyma. Nie wiem, czy tutaj nie wypadałoby dołożyć jeszcze trochę brzucha. Ta metoda jest o tyle ciekawa, że w każdym momencie można wyrwać kolejną kulkę, zgnieść ją, dołożyć tam, gdzie nam tego ciała w naszym zwierzaku brakuje i zawinąć taśmą. Tak na pewno będzie lepiej. Nasza Godzilla nie będzie wyglądać na głodną. A ja odrywam kolejne kawałki papieru i przygotuję z nich nogi. Wersja tego zadania dla najmłodszych polega tylko na rwaniu papieru i go zgniataniu.
I zobaczcie, nie obciąłem tutaj taśmy, tylko od razu myślę, że zamocuję stopę, łapę, dokładając kulkę i zawijając. No dobrze, więc mam dwie dość masywne nogi. Mam tutaj korpus, do którego zaraz te nogi tutaj dokleję. Nawet one mogą być tak rozstawione, tak jakby ta Godzilla maszerowała gdzieś przez yy, miasto, depcząc budynki. No, wygląda na to, że już stoi. Zwijam teraz coś cieńszego na, na przednie łapy.
Odcinam. I z tego takiego długiego kawałka przecinam go na pół. Odcinam ten zbędny kawałek. Troszkę może jakoś zegnę go, zegnę te kawałki w łokciach. A, z, a za chwilę może przygotuję jeszcze coś na pazury. To już będzie naprawdę taki cienki kawałek. Skręcam w zasadzie taki sznurek. Zobaczymy, może tyle starczy. I teraz z tego sznurka obcinam po trzy takie jakieś paluchy. I te paluchy dokleję zaraz do, do łapki. Przyklejam sobie kawałek taśmy. Przytrzymuję te trzy pazury. Może nawet lepiej będzie je przyłożyć tutaj do tej taśmy. I oklejam naokoło. Paluchy już są. Zachęcam Was, żeby nie rezygnować z takich detali, bo takie detale potem powodują, że całość wygląda naprawdę świetnie. Więc jeżeli ktoś się zastanawia, czy robić pazury, czy nie, to robić, tak. Takie pazury na pewno dużo wnoszą. Analogicznie przygotowuję drugą łapę.
I zaraz wyposażę naszą Godzillę w przednie łapy z pazurami. Doklejam taśmę do korpusu. Podkładam tutaj tą przednią łapkę i zrobię ją tak uniesioną. Drugą może troszeczkę opuszczę. I całość wzmacniam taśmą. Ważne, żeby te elementy były dobrze połączone, żeby one się potem podczas zabawy nie rozkleiły. Pozostaje jeszcze głowa, z którą wypadałoby jednak coś zrobić. Tutaj mam troszeczkę więcej papieru, tu jest tego papieru troszeczkę mniej i ten, e, ten koniec, na którym jest mniej tego papieru, zamierzam zagiąć po to, żeby zrobić jakąś paszczę. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra. Ten pysk wyszedł dosyć taki podłużny. Może go lekko tutaj skrócę.
Dobra. Więc podstawową konstrukcję mam zrobioną. Jeżeli byłoby tak, że uda Wam się taką szeroką taśmę w miarę cienką kupić kolorową, czasem w papierniczych sklepach można ją dostać, to od razu będziecie budować tą formę w kolorze. Ja niestety takiej możliwości nie miałem, więc planuję tutaj jeszcze nakleić pomarańczową taśmę, przynajmniej w jakichś fragmentach. Dzięki temu całość będzie dość solidnie połączona, ale też zyska ciekawy, intensywny kolor.
Mógłbym pewnie poświęcić trochę więcej czasu, żeby go okleić całego, bo ten pomarańczowy wygląda naprawdę super, ale nie chcę, żeby ten filmik był zbyt długi. To, do czego będę potrzebował jeszcze patyki laryngologiczne, to ym, taki rząd wypustków na grzbiecie. I żeby go wykonać, może o, na razie wstawię w taśmę yy, Godzillę. Będę potrzebował końcówek tych patyków laryngologicznych. Owszem, jak jest któryś patyk wątły, to, to niestety może pęknąć wzdłuż, ale jeżeli włożymy je głęboko w nożyczki, to takie drewniane patyki dadzą się obcinać. Oczywiście przy pracy nożyczkami trzeba zachować ostrożność. No dobra, musi się wesprzeć ta Godzilla o pudełko patyków laryngologicznych, a ja pokażę Wam, jak zrobić ten element grzbietowy. Rozwijam fragment taśmy, taki pasek szerokiej taśmy, i do tego paska przyklejam te fragmenty patyków laryngologicznych. Jeden za drugim albo z jakimś takim drobnym dystansem. Dobrze. Odcinam.
I przykleję ten fragment tutaj do, do grzbietu. I aby to wzmocnić, będę musiał jeszcze przykleić drugi pasek takiej pomarańczowej taśmy z drugiej strony, tak żeby te elementy były osadzone, wzmocnione z dwóch stron. To może być nawet łatwiej zrobić krótszymi kawałkami. Dzięki temu, że są one między dwoma paskami taśmy, one trzymają się tutaj dosyć dobrze i w zasadzie nie ma ryzyka, że będą podczas e, zabawy wypadać. Zachęcam do tego, żeby przedłużyć te pasmo aż tutaj do, e, do końca ogona. Można to też zrobić tak, że obcinamy pasek, zawijamy go tutaj z dwóch stron i pomiędzy wkładamy fragmenty patyków. Tylko on musi być na tyle długi, żeby z jednej i z drugiej strony otoczył te wystające drewniane elementy. Ja może zajmę się troszeczkę głową i do tego, żeby tą głowę wykonać, to też yy, najlepsze będą elementy kolorowej taśmy. Można też po takiej powierzchni taśmy rysować markerem. To też jest rozwiązanie. I doklejam z czarnej taśmy źrenicę do tych oczu. A potem z małego elementu tej pomarańczowej warto nakleić jakąś górną powiekę. Na pewno to oko będzie wyglądać przez to dużo lepiej. Więc yy, tak możecie sobie yy, poradzić, robiąc oczy. A skoro mam już czerwoną taśmę, to myślę, że mogę ją tutaj wkleić do środka.
No dobrze, wydaje mi się, że pokazałem Wam, jak można sobie poradzić z tym zadaniem. Jeżeli ktoś jest fanem smoków, to warto dodać skrzydła, kolejną głowę. Z pewnością wpadniecie jeszcze na mnóstwo świetnych pomysłów, co można na tej podstawie zrobić. A my żegnamy się z Wami i zapraszamy na kolejne odcinki do dzielenia się tego, co dzięki naszym filmikom robicie w domu.